Cieszymy się. Rzeczywiście pogoda, która podczas tych tegorocznych Dni Trzemeszna nie zawsze sprzyjała. Wczoraj była katastrofa. Mimo tego mnóstwo osób uczestniczyło w koncercie Sylwii Grzeszczak. Dzisiaj nie padało. Dla biegających pogoda wymarzona. Właśnie taka w sam raz. Dla kibiców nie najgorsza. Słoneczko się pojawiło, nie zmarzłem, wręcz nawet odwrotnie. Jestem teraz bardziej ubogo odziany niż na początku imprezy. Cieszę się, jest rekord frekwencji. trzysta dziewięćdziesiąt osób wystartowało w Mogilnie. trzysta dziewięćdziesiąt osób pojawiło się na rynku w Mogilnie i gdy usłyszało mój strzał, ruszyło w trasę. Niestety jednej osobie nie udało się ukończyć, kontuzja wyeliminowała ją na trasie, a tak czy tak trzysta osiemdziesiąt dziewięć osób to uważam za bardzo dobry wynik. Cieszę się, że Mogilno współpracuje z nami, że mimo, że jesteśmy w tej chwili poza swoimi granicami administracyjnymi w innych województwach, to organizujemy wspólnie wiele imprez. Ta jest taka najbardziej standardowa i rzeczywiście gmina Mogilno w tym roku bardzo mocno finansowo też nas wsparła. Myślę, że warto, że włodarze Mogilna, którzy tu, których tu też gościmy co roku i którzy też razem z nami wręczają nagrody, będą nadal z nami współpracować. Warto. Mamy biegaczy z całej Polski. Biegacze walczą o nagrody w wielu kategoriach. Nie dublujemy nagród, a więc nagrodzonych, liczba nagrodzonych jest bardzo duża. Oprócz tego losujemy nagrody. Tak samo czynimy, jeżeli chodzi o dzieci i młodzież. No w tym roku e, dzieci i młodzież również losowały nagrody i te nagrody były atrakcyjne. Można było wylosować ro- rower, tablet, telefony komórkowe, no i wiele drobiazgów. Natomiast zawodnicy w kategorii generalnej od y, już wielu lat walczą o nagrody finansowe. E, oprócz pucharów, e, statuetek otrzymują nagrody finansowe, nie nagrody rzeczowe w, na, w kategorii głównej. Natomiast w kategoriach wiekowych y, i w kategoriach, y, jeżeli chodzi o płeć, są to nagrody y, rzeczowe. Y, myślę, że atrakcyjne, bo wiele osób dzisiaj tutaj do mnie podchodziło, wielu zawodników chwaliło organizację, chwaliło e, nagrody, chwaliło atmosferę, która tu panuje. Wiadomo, błędów się nie ustrzegliśmy. Ci, którzy coś robią zawsze, gdzieś tam jakaś ma- mała pomyłka, jakiś błąd, staramy się to naprawiać, staramy się, żeby bieg był coraz bardziej profesjonalny. Wiele osób mnie zapewniało, że do Trzemeszna przyjedzie na ten bieg, na bieg Trzech Jezior, a także na y, inne imprezy sportowe, które organizujemy. I myślę, że to jest sukces.
Zauważyłem, że tradycją już się tutaj staje, że coraz więcej Trzemesznian biega w jednolitych strojach. Właśnie przed chwilą kilkanaście koszulek również wręczono. Skąd ta idea i pomysł?
To jest coś pięknego. W Trzemesznie w tej chwili jest rekonesans, jest renesans w ogóle biegania. Jak ktoś będzie przez nasze miasteczko przejeżdżał, to zobaczy, że wieczorem grupki ludzi, dziewczyn, kobiet, chłopaków, mężczyzn przemieszczają się, biegają. Nie wiem dokładnie, ile osób z terenu miasta i gminy Trzemeszno wzięło udział, ale to na pewno też był rekord frekwencji. To była grupa trzydziesto-czterdziestoosobowa, to jest naprawdę dziesięć procent. Były takie biegi imieniem Kilińskiego, że biegło trzech, czterech Trzemesznian. Jest tutaj zorganizowana grupa, która nazywa się Biegający Okazyjnie Ludzie Trzemeszna, Bolt, i oni te koszulki równe właśnie mają, ale oprócz bardzo licznej grupy Trzemesznian z Bolta biegają także inni. Biegali reprezentanci gimnazjum, biegali reprezentacje, reprezentanci... Yy, tak, liceum jest wesoło, bo jakiś mężczyzna wylokował, e, wylosował lokówkę, a jest to akurat człowiek, który jest bardzo, bardzo krótko obcięty, a to bardzo dobrze, że publiczność w ten sposób tak żywo reaguje, że jest z nami do końca. Myślę, że to losowanie nagród, tak przy okazji, uciekając od tematu trzemeszeńskiego, powoduje to, że trybuny są jeszcze prawie pełne. No może, może nie prawie, ale no jest dużo osób. Nie są to puste trybuny i to też jest w Trzemesznie taka dobra rzecz. Osoby, które biegają, mówią, że jest fajnie, jak się wbiega na stadion, który jest pełen. Czy ktoś przybiegnie na pierwszym, na dziesiątym, na setnym, czy na trzysta osiemdziesiątym dziewiątym miejscu, jak pani Janina Rosińska, otrzymuje burzę oklasków. A jeżeli chodzi o, o tą frekwencję Trzemeszna, należy się tylko cieszyć, że Bolt, że taka organizacja, ale że także inni, nie zrzeszeni w Bolcie, a chcący biegać, biegali. I to naprawdę jest liczna, liczna grupa. To daje mi do myślenia i nie wiem, czy nie pójdę w ich ślady.
E, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Wicestarosta mogileński Tadeusz Szymański wręczał nagrody. Oprócz tego burmistrz Mogilna Leszek Duszyński, radni powiatu gnieźnieńskiego z terenu Trzemeszna Marek Gotowała i Włodzimierz Losik, przewodniczący Rady Miejskiej w Trzemesznie Wiesław Pokorski, przewodniczący Komisji Rady Miejskiej Krzysztof Szapował i Tadeusz Kostka. Wręczał nagrody sponsor biegu Wojciech Bisikiewicz, zwany Janem Kilińskim, ubrany w jego...
Sponsor biegu z jakiej firmy?
To jest prywatny zakład szewski.
Aha.
Jego ojciec był jednym z inicjatorów tego biegu, jednym z tych, dzięki któremu ten bieg powstał. Wojtek nas wspiera, przybywa tutaj ubrany w strój Kilińskiego, jest także sponsorem nagród. Zresztą nie tylko on, bo także jego brat Jacek, właściciel restauracji Czeremcha, ale on nie wręczał medali. Medale poza tym wręczali, wręczał Tadeusz Skrzypczak, jeden ze sponsorów, właściciel ośrodka wypoczynkowego Jutrzenka w Gołąbkach. Wręczali radni Rady Miejskiej Leszek Figaj, Ludwik Macioł i Przemysław Woźny, wójt Jezior Wielkich Zbysław Woźniakowski, też człowiek związany z Trzemesznem, przez wiele lat tutaj mieszkał, był trenerem Piłkarskiej drużyny seniorów, a także juniorów Zjednoczonych Trzemeszno. Właśnie w tej chwili wręcza nagrodę. Także też ta współpraca z jeziorami wielkimi jest bardzo dobra. Myślę, że nikogo nie pominąłem.